Cześć, witam Was w nowym odcinku Co jem w ciągu dnia, tylko teraz co jem przez cały tydzień, będąc w Polsce na wakacjach, bo dla mnie to dieta jest stylem życia. To nie jest dieta na chwilę, na moment, tylko na całe życie i chcę się czuć zdrowa, pełna energii, dlatego zawsze, gdziekolwiek jestem, szukam zdrowych zamienników, chcę się zdrowo odżywiać, chcę czuć się pełną energii, żeby kreować, tworzyć, działać, pracować, być zdrową osobą, dobrze się czuć w swoim ciele, bo żyjemy w tym ciele, chcemy się w nim dobrze czuć po prostu. Chcemy patrzeć na siebie w lustro i powiedzieć, dobrze się czuję, jestem sexy i tak dalej, i tak dalej. Po prostu robimy to dla siebie, przede wszystkim dla zdrowia. Także zobaczcie, co jem od pierwszego dnia. Kiedy pomidory smakują prawdziwy, pom- prawdziwymi pomidorami, a chleb jest po prostu fenomenalny. Takich rzeczy w Londynie <laughs> nie ma. Żeby trafić na dobry pomidor. Wow.
My mamy kotlety z ciecierzycy.
No.
Takie zmielone, ale nie?
A, ziemniaczki, surówka.
No, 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 surówka.
No, takie moja mama robi pyszności. Z tatą przygotowują, to jemy. Mama przygotowała ciasto. Co to jest za ciasto, mama?
To jest ciasto, ja wiem, takie biszkoptowe, owoc,
Biszkoptowo, biszkopt z owocami.
owocami i czekoladą.
I czekoladą, bez cukru.
Bez, bez, na ksylitolu.
Na? Na ksylitol. Pyszne.
Tak?
Ciasto na ksylitolu. Nie, ja łyżeczką, dziękuję. A co to jest? Pasta? Z jej...
Pasta jajeczna z papryką, z szczypiorkiem.
Mmm, takie pyszności u rodziców.
Tutaj chleb na zakwasie, ale na takim czystym zakwasie, nie takim.
No, no, no. Tutaj sałatka jarzynowa, tak? Mariola? A ta sałatka?
To jest taka szalona.
Z serkiem, z suszonymi pomidorami.
To jest taka szalona jest.
Uuu, coś innego. Coś fajnego. Kotleciki, co je będziesz podgrzewać?
A można już dołożyć, czy nie? Czy jeszcze...
A co to jest?
Tu też będziesz robić zdjęcie?
A co to jest?
Matko Bosko.
Patrzcie.
I...
Takie rzeczy w Polsce jadam.
Trochę. Mamy dobrobyt jeszcze, nie? Póki, póki mamy!
Jeszcze in... inflacja jeszcze jest na tyle znośna.
Ciekawe, czy będzie taka szalona sałatka smakować.
To ja też sobie tutaj wezmę
Fetą, z fetą.
Tak, feta, pomidory.
Nabrać ci babci?
Ja sobie samo nabiorę, spokojnie.
kotlety. Jako że w tym jogurcie nie ma ani grama cukru, więc dodam miodu na samą górę.
Driving down the road that I grew up on once again. It's when I pass your door, the memories come back again. Pictures of us flooding back just like a wave.
Po takim dość szalonym, intensywnym dniu zrobiłam sobie sałatkę z serem halloumi, awokado, ogórkiem małosolnym i mam jeszcze takie dwie grzanki. I już nie mogę się doczekać, bo jestem super, super głodna. To, co jest dla mnie najistotniejsze w zdrowym odżywianiu, to na talerzu mam to, co lubię i taka sałatka jest super zdrowa, daje dużo energii. Ach, uwielbiam. Codziennie na śniadanie jadam sobie kromeczki. Tutaj jest wszystko tak dobre, że jak przez kilka lat nie jadłam w ogóle chleba, tak teraz tutaj nadrabiam wszystko. Dodatkowo mama mi poleciła pokrzywę z wiśnią i to jest tak przepyszne, że też Wam polecam, jeżeli macie ochotę na coś takiego ziołowego i gdzie nie czuć tego ziołowego posmaku, bo jest smak wiśni rewelacja. I odkryłam w ogóle w Biedronce takie jogurty wege. To są takie w sumie smoothie, shake'i, nie wiem jak to nazwać, a też bardzo dobre, więc też godne polecenia. Moja ulubiona sałatka z pieczarkami, serem, majonezem i pietruszką. Tutaj już czeka zapiekanka z warzywami i serem.
Ja, ale miała chyba dużo złożyć, nie?
Banan, tu jest serek z, z kokosem i tu jest ciasteczko, tu jest bita śmietana z czekoladą i na to będą jeszcze owoce, nie?
O wow. O wow.
No i zobaczymy, co to wyjdzie z tego. Ser.
No, to może tylko sam owoc z bitą śmietaną? Jest taki... Dzień rozpoczynam od aceroli w płynie i żeby się wzmocnić, bo takie są sko- skoki temperatur tutaj, że szok. Także zdrówko. Trzeba się tutaj wzmacniać, bo jednak w Anglii jest zupełnie inny klimat. Nie jest taki ostry jak tutaj. Czuć te zimno bardziej. Także koniecznie. Teraz będę jadła sałatkę, którą mama mi dała. To jest moja ulubiona sałatka z um, pieczarkami, serem. Co tam jeszcze jest? Um, pietruszka. To są takie trzy główne składniki. Majonez, przyprawy. Rewelacja. Kupiłam sobie takie bułeczki, które są w stu procentach orkiszowe, więc właśnie będę jadła z tą sałatką. Jest po prostu rewelacyjne. Jeżeli macie jakiś właśnie, chcecie zrobić jakąś imprezę, nie macie pomysłu na sałatkę, to ta podbije serca wielu osób. Ona trochę smakuje jak taka baza na zapiekankę. Rewelacja, ser, pieczarki, pietruszka. Mm. U mnie dzisiaj takie szalone śniadanie. Nie trzeba nic więcej robić.
To do that, every time we go to step ahead, that damn paradigm pulls us back.
Po prostu przepyszne. Jako że za dzień wyjeżdżam, więc musiałam zjeść to, co mam w lodówce. Powstała przepyszna sałatka z serem halloumi, którą uwielbiam, więc taka bomba witaminowa. Idealnie. Mam taką obiado, kolację, więc idę zajadać.
Dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Jeżeli podobają Wam się takie filmy, zostawcie mi łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!